Witajcie, kochane dzieci. Dzisiaj podczas zajęć zapoznacie się z legendą. Legendą Bieszczad. Dawno, dawno temu za górami i lasami żył władca o imieniu Bies. Był on podobny do ludzi, ale dużo, dużo większy. Posiadał czarodziejską moc dzięki temu, że miał skrzydła. Żyło mu się dobrze samemu. Nie lubiał gości i stronił od ludzi. Pewnego dnia przez ową krainę przyjeżdżał San wraz ze swoimi przyjaciółmi. Tak im się tam spodobało, że postanowił się tam osiedlić. Zbudowano domy, zaczęto hodować bydło i uprawiać rolę. Kiedy bies się o tym dowiedział, zaczął dokuczać ludziom. Niszczył im zagrody, chaty, ale tubylcy nie przejmowali się tym. Byli dzielni i odważni. Bies, widząc opór ze strony ludzi, stworzył pomocników, stworków, czadów. Były to sprytne i dokuczliwe postacie. Zabierały dzieciom zabawki, wylewały mleko i rozpędzały bydło. Ich występków nie sposób było zliczyć. Pewnego dnia San poszedł do lasu po drzewo. Uratował jednego z tych ruchliwych stworków, który leżał pod drzewem. Czad obiecał, że się odwdzięczy i namówi do tego swoich braci. I od tej pory czady pomagały ludziom, zabawiały dzieci, pomagały w polu i w chacie. Niestety zorientował się i zauważył to zły władca, bies, i zakazał pomocy ludziom. Czady poskarżyły się Sanowi. San powiedział, że tego tak nie zostawi. Zdenerwował się i postanowił walczyć z biesem. Walka rozpoczęła się rano, kiedy bies ściągał swoje skrzydła do kąpieli. Trwała aż do nocy. W nocy nagle wezbrały się fale i porwały biesa i Sana. Nazajutrz odnaleziono obu w uściskach. I tak, aby uczcić dzielnego człowieka i rzekę nazywano Sanem.
A góry Bieszczady.
A teraz pytanie dla Was. Jak na imię miał zły władca, a jego pomocnicy, te stworki, jak się nazywały? A jak nazywał się dzielny i odważny młodzieniec, który walczył złym, ze złym władcą?